O Jezus, ale ta noc była ciężka. Dobrze, że już jest ranek i dobrze, że przetrwaliśmy tą burzę. Jak się czujesz, Julka?
Jest tragedia, te leki, które mi dałeś, przestały działać. Już mnie znowu bolą nogi i plecy.
No a ja tak miałem przez całą noc, bo ja tych leków nie wziąłem. Dobra, słuchaj, co robimy dzisiaj? Musimy może jakoś się wydostać z tej wyspy, co ty na to?
No tak, koniecznie się musimy wydostać, ale jak chcesz to zrobić?
Nie wiem, może zbudujmy jakąś łódkę czy coś takiego, tylko w sumie nie wiadomo, w którą stronę nawet płynąć, nie wiadomo, jak daleko jesteśmy od Brookhaven.
Ercio, wiesz co, skoro ciebie bardziej bolą plecy i nogi, to może ja pójdę zwiedzić wyspę, co?
E, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś ty szła. Może lepiej ja pójdę, chociaż ała, jak mnie bolą nogi. O kurczę, chyba jednak nie dam rady. Może na razie siedźmy w tym domku, co?
Mamy siedzieć w tym domku, który w ogóle nie jest domkiem, tylko paroma deskami i chcesz tutaj tracić czas? Przecież my się musimy jak najszybciej wydostać z tej wyspy. Przeszukam tą wyspę do końca, bo jeszcze nie całą ją przeszukaliśmy.
Kurczę, Julka, nie wiem, czy mnie możesz tutaj zostawić. A co jak tutaj jakiś rekin przyleci, czy coś takiego? Przecież ja sobie nie poradzę, jestem chory.
Spokojnie, ja niedługo wrócę, poszukam czegoś do jedzenia. Niedługo wracam.
No to dobrze, że poszukasz czegoś do jedzenia, bo naprawdę jedzenie się bardzo przyda. My w sumie nic nie jedliśmy, co?
No nic nie jedliśmy, ale może niedługo to się zmieni. Papa, zaraz wracam.
Słuchajcie, moja dziewczyna poszła poszukać czegoś do jedzenia, ale ja niestety muszę zostać w domku. Tak bardzo chciałbym jej pomóc. W ogóle to ja powinienem iść, ale niestety nogi mnie bolą tak, że ja ledwo chodzę. A o plecach to już nie mówię, w ogóle się prawie nie mogę ruszyć. Słuchajcie, zrobiłem tutaj taki domek, ale dzisiaj czuję się już naprawdę tragicznie. Przydałoby się znaleźć chociaż więcej leków, może na tym jachcie będą leki. Powiem może mojej dziewczynie, żeby poszła jeszcze na ten jacht, bo ja chyba tam nawet nie dojdę. Słuchajcie, strasznie mi się chce siku, muszę iść do wody. Nie będę tutaj tego robił na piasku, bo my tutaj w sumie chodzimy. Pójdę tak lekko do wody, może się nie będę zamokrzy, nie, może się nie zamokrzę tutaj w tej wodzie, ale tutaj sobie stanę i zrobię to, co potrzeba, bo słuchajcie widzowie, nawet nie mamy miejsca, gdzie to robić, nie ma łazienki ani nic, byliśmy milionerami, a teraz żyjemy w takich warunkach. To jest naprawdę tragedia.
Dobra, muszę zwiedzić tą wyspę. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Ej, a co to jest? Tego wcześniej nie widziałam. To są jakieś śmieci, ale co one tu robią? Przecież ta wyspa jest bezludna. A może kiedyś ktoś na niej mieszkał i to są pozostałości po tych ludziach. Hmm, to jest ciekawe. Co ja powinnam zrobić? Może przeszukam, co jest w tych śmieciach. Trochę to obrzydliwe, ale może znajdę tutaj coś, co nam się przyda. Eee, szukam, szukam i nic nie widzę. Chyba nic takiego tutaj nie ma. Same jakieś papierki i w ogóle nie wiadomo co. Przecież może nam się to przyda do rozpalenia ogniska. Mm, dobra, powiem Erciowi, może się jak się lepiej poczuje, to pomoże mi to przenieść. Może to jest akurat coś, co nam się przyda. Dobra, teraz idę na jacht, może Ercio czegoś nie zauważył ostatnio. O, widzę, że jacht się już przestał palić, to świetnie. Hmm, sprawdźmy, czy tutaj coś mamy. Gdzieś może za kwiatkiem, czy coś takiego, ale tutaj raczej nic nie będzie. Wszystko, co było na tym jachcie, już raczej wypadło, a może u góry.
Ercio chyba nie sprawdzał góry, może będzie coś tutaj. Hmm, tutaj pod tą lampą coś jest. <gasps> To jest burger, ktoś nie dojadł chyba burgera, to świetnie. Znalazłem coś do jedzenia, genialnie, po prostu świetnie. A mówiłam Erciowi, żeby górę też sprawdził. Dobra, idę do niego z tym burgerem, na pewno bardzo się ucieszy. Hmm, szłam do Ercia i zauważyłam coś dziwnego w tamtym miejscu, może to sprawdzę. Hmm, ciekawe co to może być, ale wygląda to dosyć niepokojąco. Nie mam naprawdę pojęcia. Hmm, co to jest? Czy to jest szkielet? O mój Boże, jakie to jest przerażające, ale czyj to jest szkielet? Chyba na tej wyspie faktycznie ktoś kiedyś mieszkał. O mój Boże, muszę to szybko powiedzieć Erciowi, jestem przerażona. Ercio, Ercio, nie uwierzysz, co znalazłam, słuchaj mnie.
Ojejku, co się takiego stało? Wow, co ty masz w ręce? Czy to jest burger? O, tylko widzę, że jest dosyć bardzo ugryziony, połowy prawie nie ma.
Proszę, Ercio, podzieliłam go na pół i zjedz, bo jesteśmy naprawdę bardzo głodni, ale w międzyczasie muszę ci powiedzieć coś naprawdę bardzo ważnego.
No dobrze, coś znalazłaś? Co się stało?
Na początku znalazłam na wyspie jakieś śmieci, pomyślałam, że ktoś tutaj mieszkał i tam były jakieś papierki. Może uda nam się rozpalić ognisko dzięki nim, co?
Hmm, no w sumie możemy spróbować, jak znajdziemy jeszcze kilka potrzebnych rzeczy, to czemu nie? Może to się udać, naprawdę. Ale czemu byłaś taka przerażona przez te śmieci?
Nie, bo później znalazłam coś dużo gorszego, czyli czyjegoś szkieleta.
Kurczę, no to co w tym dziwnego, skoro znalazłaś śmieci, no to ktoś tutaj musiał mieszkać, nie? No to jego szkieleta też znalazłaś.
Aha, ty w ogóle tym nie jesteś przerażony? No Ercio, mieszkamy na czyjejś wyspie, a co jeżeli to była jakaś wyspa piratów? Oni będą chcieli ją odbić.
Julka, wydaje mi się, że troszkę przesadzasz. Poza tym my chcemy uciec z tej wyspy, więc za kilka dni albo za kilka godzin już nas stąd nie będzie. Co to jest? Ej, tu jest rekin!
O mój Boże, czy ty to widzisz? Schowaj się szybko za rogiem. Popatrz, tutaj normalnie stoi jakiś rekin. Czy on jest prawdziwy?
No myślę, że na pewno jest prawdziwy, no bo co by tutaj robił jakiś sztuczny rekin, ale dobra, musimy się schować do domku, żeby on nas nie wykrzył tutaj.
Tylko co on tutaj robi, Ercio? Dlaczego on tutaj przypłynął?
No w sumie to nie mam pojęcia, ale nawet nie chcę chyba wiedzieć. Chciałbym, żeby on już odpłynął stąd, bo teraz nawet się nie możemy ruszyć z tego domku.
Spokojnie, widzę, że właśnie odpłynął, ale to było naprawdę przerażające. Co jeżeli więcej rekinów tutaj przypłynie i nas zaatakują?
O nie, musimy liczyć, że tak nie będzie, ale musimy zrobić jakieś narzędzia, kilof czy coś takiego. Będziemy mogli wykopać troszkę kamienia i przy okazji się jeszcze obronić przed jakimś rekinem czy coś.
No dobrze, Ercio, ale kto to zrobi? Przecież ja nie mam aż tyle siły, a ty jesteś chory.
Wiesz co, Julka, ja się poczułem już troszkę lepiej. Myślę, że mogę spróbować coś zrobić. Poczekaj na mnie tutaj w domku, dobrze?
Ercio, ale nie musimy robić żadnych narzędzi. Zobacz, przecież na statku była siekiera. Zawsze będziemy się mogli nią obronić, co nie?
Okej, no to narzędzia w takim razie już mamy, to świetnie. Dobra, teraz wiesz, co by się przydało zrobić? Ognisko, bo jest bardzo zimno, prawda?
No jak czuję, że my tutaj zaraz zamarzniemy, Ercio. Musimy zrobić ognisko.
Okej, no to przydałoby się troszkę papieru, przydałaby się też zapalniczka, tylko skąd my weźmiemy zapalniczkę? Ja nie używam takich rzeczy, a ty?
Ja też nie używam, po co mi zapalniczka?
No właśnie, a na jachcie żadnej nie było, ale Wiesz co, e, w starych czasach ludzie robili takie coś chyba krzemieniem, wiesz?
Jak to? A jak to niby ma działać?
No, że bierzesz takie dwa krzemienie, pocierasz o siebie i chyba powstaje wtedy ogień, coś takiego. No nie wiem, możemy spróbować rozpalić, co ty na to?
Dobrze, ale skąd ty weźmiesz taki krzemień, Ercio?
No, spróbuję go wykopać siekierą, nie wiem, może jest tu jakaś kopalnia w tej wyspie, co?
Kopalnia? No nie wiem, nie widziałam czegoś takiego, kiedy sprawdzałam tą wyspę, ale możesz poszukać.
Kurczę, siekierą to może być ciężkie zadanie, żeby wykopać coś takiego, ale spróbujmy.
A w ogóle to skąd wiesz, że na tej wyspie będzie krzemień? Może akurat nie będzie, a ty będziesz kopał na darmo.
No nie wiem, ale musimy zaryzykować, jak nie sprawdzimy, to nie będziemy wiedzieć. Dobra, poczekaj, sprawdźmy, gdzie tutaj może być kopalnia. Troszeczkę, troszeczkę słońca wyszło z tej mgły, także widać troszkę więcej, bardzo fajnie. O, zobacz, tutaj jest kamienia troszkę. Dobra, o, stanę sobie tak i zacznę tutaj kopać. Może znajdę coś dobrego, albo wiecie co? Może najpierw kamień wykopię i wtedy zrobimy jakiś kilof czy coś takiego, będzie dużo prościej. O, troszkę drewna już mam. Dobra, o, o, ale jest ciężko, ale nie mam siły, ale... Dobra, daję jakoś radę. Okej, troszkę kamienia się ukruszyło, może uda mi się zrobić kilof. Jeszcze trochę tutaj powalę. O, o, ale jest ciężko. O, dobra, chyba, chyba tyle wystarczy. Przeniosę to do domku. Julka ma bardzo dobrą informację, a właściwie to dwie. Chodź z tego domku, coś ci pokażę. A pierwsza informacja jest taka, że przyniosłem kamienia. Zobacz, będę mógł zrobić kamienny kilof. A drugą dobrą informacją jest to, że zobacz, słońce zaczęło wychodzić z, z tej mgły. Zobacz, już jest troszkę jaśniej na tej wyspie, więcej widzimy, co nie?
No, ciekawe, która jest teraz godzina. Myślę, że może być jakaś ósma czy coś takiego.
Nie, myślę, że może być troszkę później, już od dawna jest jasno, ale teraz jakoś więcej słońca jest. No dobra, ale to w sumie dobrze dla nas. Ja, ja zrobię tą, ten kilof tutaj i on tutaj, to słońce oświetla tą jaskinię, także może uda mi się więcej wykopać tego kamienia i tak dalej. Może ogarnę też ten krzemień, dobra, lecę zrobić ten kilof, bo jakoś tutaj postaram się go posklejać czy coś takiego. Dobra, zobacz Julka, co udało mi się ogarnąć, zobacz jaki fajny kamienny kilof. Słuchaj, ja ci teraz zostałem w tym domku, idę coś wykopać, masz siekierę, możesz się bronić w razie czego, jakby tutaj jakiś rekin przypłynął czy coś, mam nadzieję, że nie przypłynie, ale jeżeli tak, to pamiętaj, masz siekierę i musisz się bronić i wołaj mnie głośno, ja może będę cię słyszał i wtedy przyjdę też z, tą, z tym kilofem, a ja teraz idę tutaj kopać i może znajdę jakiś krzemień czy coś takiego. W końcu będziemy mieli ciepło, zobaczysz, będzie jeszcze dobrze.
Dobrze, Ercio, powodzenia ci życzę.
No dziękuję, bardzo się przyda. Dobra, lecimy do tej kopalni i słuchajcie, w końcu jest jakaś nadzieja, jest jakaś nadzieja na lepsze życie na tej wyspie, chociaż mam nadzieję, że w ogóle będziemy mogli się z niej wydostać już niedługo. No ale do tego to przejdziemy jeszcze. Dobra, pora na kopanie, widzowie. O, to pewnie będę kopał tutaj z pięć godzin, ale mam nadzieję, że będzie warto. Może zrobię jakąś wielką kopalnię. O, dobra, wcale nie jest tak trudno, tym kilofem już jest troszkę łatwiej. O kurczę, słuchajcie, wyszedłem z tej kopalni, którą wykopałem taką malutką. Kopałem chyba z pięć godzin, naprawdę, zobaczcie, już się zaczęło robić ciemno na polu.
Ale wykopałem i widzowie, będziemy mogli zrobić ognisko. W końcu nam się uda. Julka, jesteś w tym domu?
Jestem, Ercio, jak ci poszło, bo nie było cię pięć godzin, jestem przerażona. Wołałam cię, ale nie słyszałeś.
Przepraszam, ale byłem bardzo głęboko. Słuchaj, udało mi się wykopać krzemień. Będziemy mogli zrobić ognisko. Teraz tylko musisz mi pomóc przenieść te śmieci, bo było ich podobno bardzo dużo, tak?
No tak, tam były chyba z dziesięć worków, także musimy to przynieść razem.
Dobra, słuchaj Julka, ale ty musisz akurat prowadzić, bo ja nawet nie wiem, gdzie te śmieci były zostawione, ale już je widzę, tam są. O kurczę, no powiem ci, że naprawdę jest ich sporo.
Tutaj to jest, Ercio, zobacz ile worków.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, faktycznie dziesięć worków. Tutaj też widzę, że jest jakieś drewno, jakieś kartony. Ej, tu są naprawdę mega dobre rzeczy, możemy przez to rozpalić ognisko. Dobra, weźmy takie z dwa worki i myślę, że to będzie wystarczyć, ale to jest dosyć ciężkie, co nie? Dużo tych rzeczy tutaj jest.
No jest ich całkiem sporo. Dobra, chodź, Ercio, bo ja zaraz nie wytrzymam, mój kręgosłup nie wytrzyma tego. Nie dość, że mnie bardzo boli, to jeszcze niosę takie ciężkie rzeczy.
No mnie też strasznie boli. Dobra, wracajmy do domu i chyba teraz uda nam się rozpalić ognisko. To naprawdę mega dobra informacja. Nie sądziłem, że tak szybko nam się to uda. Kurczę, ale faktycznie ciekawe, ktoś tutaj chyba musiał mieszkać, bo ciekawe, kto by zostawił takie rzeczy. Dobra, odłóż te worki tutaj. Serio ktoś musiał chyba mieszkać na tej wyspie, bo kurczę, no to jest naprawdę mega ciekawe, że zostawił tutaj jakieś kartony, jakieś w ogóle drewno i tak dalej. Papier, no bo, no bo skąd by się to wszystko wzięło? Tutaj naprawdę musiała być jakaś chyba, ktoś musiał mieć spory domek, czy coś takiego. Musiał tutaj mieszkać od lat, skoro miał aż tyle takich rzeczy, no nic. Dobra, no to słuchaj, musimy spróbować rozpalić ognisko. Gdzie to rozpalamy? W domku?
No chyba najlepiej w domku, on jest dosyć duży, także nic się nie powinno stać, a przynajmniej będziemy mieli ciepło.
Też tak właśnie myślę. Dobra, no to e, co, próbujemy. Podaj mi te worki, a ja tutaj postaram się coś zrobić. Dobra, Julka, powiem ci, że jesteśmy na naprawdę dobrej drodze, żeby odpalić ognisko. Jeszcze co prawda tutaj mi nie wyszło, ale jest naprawdę mega dobrze. Okej, chyba, chyba się rozpala. Uwaga, jest! Zobacz, ile mamy ognia. Julka, udało się!
Jejku, jak świetnie, dziękuję, Ercio, jesteś naprawdę wspaniały, w końcu będziemy mieli ciepło.
No zobaczymy tylko, jak długo to ognisko się utrzyma, czy zaraz tutaj jakiś deszcz nie będzie, czy coś takiego. Oby nie, bo wtedy by było po naszym ognisku, no masakra by była po prostu. Dobra, siadaj przy ognisku i może się jakoś ogrzejemy. Ojejku, od razu jest dużo cieplej, co nie?
No jest mega ciepło, w końcu. Tamtej nocy było nam naprawdę mega zimno, pamiętasz?
No mam nadzieję, że to ognisko się utrzyma do następnej nocy, chociaż w sumie, nie wiem, może być ciężko. Kurczę, jest już coraz ciemniej, ja już na przykład zgłodniałem, a ty, Julka?
Ja też jestem bardzo głodna, dzisiaj zjedliśmy tylko burgera, musimy znaleźć coś więcej, koniecznie.
Hmm, dobra, wiesz co? Może coś wymyślę, nie wiem, może... Ej, a jakby były jakieś kokosy na palmach? Co ty na to?
Hmm, no w sumie możemy się rozejrzeć i zobaczymy.
Dobra, no to co, ja może pójdę poszukać tych kokosów. Ej, co to? Co to jest? Zobacz, Julka, ej, szybko wychyl się tutaj, ale tak leciutko. Ej, zobacz na to, znowu tutaj przypłynęły rekiny, ale tym razem jest ich dwójka. Jeden mały i jeden ogromny.
One patrzą się prosto na nas, wiedzą, że my tu jesteśmy.
Ale dlaczego one znów przypłynęły w to samo miejsce? O co chodzi? Ercio, czy ty sikałeś do wody?
No tak, a gdzie miałem sikać? No przecież, y, zaraz, a kapitan o tym mówił. Przecież powiedział, że to przyciąga rekiny, dlaczego ja to zrobiłem? O, o, no to chyba po nas, zobacz, jakie te rekiny są ogromne, one prawie wskakują do naszego domku, o nie!
O mój Boże, Ercio, chyba już po nas, my tutaj zginiemy. Mamo, kiedy zdobędziesz dla nas kolację?
Właśnie to robię, synku, zobacz.
O nie, one prawie tutaj są, prawie dosięgają do naszego domku, chowaj się, Julia!